Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Zapraszam Was na wspólną koronkę, tu mieścicie Bożego. Będzie mi bardzo miło, jeśli dołączycie do wspólnej modlitwy. Boże, w trudzie świętej jedyny, błagam Cię i proszę o przedstawieństwo niepokalanej pokroci Maryi, wszystkich aniołów i świętych, o łaskę na modlitwie, tak, aby mój umysł był zjednoczony z Twoim umysłem, moje serce było zjednoczone z Twoim sercem, a moje wszelkie pragnienia i zamiary pochodziły tylko od Ciebie. Oddała Pani ode mnie wszelkie rozproszenie i nieuwagę, wszystko to, co się Tobie nie podoba, tak, aby moja modlitwa była miła i Tobie przyjemna. Spraw, abym mógł doświadczyć głębi Twojej miłości, Slej na mój umysł Nieprzenikniona mądrość i wszystkie możliwe łaski, którym chcesz mi obdarować w czasie tej modlitwy. Amen. Dzisiejszą gorąkę to mieście poszeko, w intencji nauczycieli, wychowawców i katechetów, prosząc się najpokorniej Panie Jezu Chryste, Matko Boża oraz wszyscy święci pokosowieni, o Boże i potrzebne dla nich łaski. Za każdą pomoc, z całego serca, w Amen. O krwi i wodę, która wytrysłaś wówczas z tej słodszego serce jako strój, miesięcy dla nas, ufam topie. Ojcze nasz, który jest w niebie, święć się imię Twoje, przejść królestwo Twoje, bądź wola Twoje, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odbyć nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom i nie dopuść, abyś mu pokusie, ale nas paw swego. Amen. Strowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś ty między niewiastami i błogosławiony owoc Szewota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, móc synami z nami teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wieszą w Boga, Ojca Wszechmogącego, stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna jako jedynego, Pana naszego, który się począł, Ducha świętego, Narodził się z Maryi Panny, Umęcząc pod bockim piłatem, Ukrzeszowan, Umarł i pokrzepian. Stąpił to piekieł, Trzeciego dnia z martwych stał, wstąpił na nie piosę, po prawicy Boga, Ojca Wszechmogącego stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wieszam w Tua świętego, święty Kościół powszechny, święty obcowanie, grzechów otłuszczenie, ciała sławce w stanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze Przedwieczny, oferuję Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmniejszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za grzechy nasze i świata całego. Klejko polestej męki, mimi się dla nas i świata całego. Klejko polestej męki, mimi się dla nas i świata całego. Klejko polestej męki, mimi się dla nas i świata całego. Klejko polestej męki, mimi się dla nas i świata całego. klajeko polestej męki, mimi się dla nas świata całego Clajeko poleestnej męki mimią siedzie dla nas i świata całego klejko polestej męki mimią siedzie dla nas i świata całego klejko porestnej męki mimiją siedzie dla nas i świata całego klejko polestej męki mimo miją siedzie nas i świata całego klejko polestej męki mimiją sieci dla nas i świata całego Ojcze Przedwieczne, oferuję Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmniejszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za nasze i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki, miej cię dla nas i świata całego. Męki, się cię dla Jego Polesnej Męki. Mimiu się cię dla nas, i świata całe ko, dla jego męki. Mimiu się dla nas, i świata całego ko, jego męki. Mimiu się dla nas, i świata całego ko, jego męki. Mimiu się dla nas, i świata całego ko, jego męki. Mimiu się citle dla nas, i świata całe ko, jego męki miło miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki. miło miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego polestnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne, ofiaruj Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmniejszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za nasz i świata całego. Klajek op męki, <speaking> mimiło się ci nas i świata całego. Klajek o męki, mimo się ci nas i świata całego. Klajek oporestej męki, mimiło się tle nas i świata całego. Klaeko prestej męki, mimo się tle nas i świata całego. Klajek o męki, mimo się ci nas i świata całego klejko polestej męki, mimiło się citle nas i świata całego. klejko polestej męki, mimiło się cietle nas i świata całego. klejko polestej męki, mimiło się citle nas i świata całego. klejko polestej męki, mimiło się cietle nas i świata całego. klejko polestej męki, mimo się nas i świata całego. Ojcze Przytwieczne oferuję Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmniejszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za grzechy nasze i świata całego. Dla Jego Męki, miejmy miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego Męki, miejmy miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego Męki. Mimiją się citle nas i świata całego klajeko polskiej męki mimiją się citle nas i świata całego klajeko polskiej męki mimiją yeah. się citle nas i świata całego klajeko polskiej męki mimiją się citle nas i świata całego klajeko polskiej męki mimiją się citle nas i świata całego klajeko polskiej męki miło sieci dla nas i świata całego. Dla Jego męki. męki Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. klejko polestej męki Miej Cię dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne, oferuję Ci ciało i krew, duszą i pustwo, najmniejszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za nasz i świata całego jeko polskiej męki mimiją się nas i świata całego klajeko polskiej męki mimią się nas i świata całego Clajeko polskiej męki mimią się nas i świata całego klajeko polskiej męki mimią się nas i świata całego Klajko polskiej męki mimią się nas i świata całego Klejko polestej męki, mimi się dla nas i świata całego. Klejko polestej męki, mimiło się dla nas i świata całego. Klejko polestej męki, mimi się dla nas i świata całego. Klejko polestej męki, mimi się dla nas i świata całego. Klejko polestej męki, mimi się dla nas i świata całego. Święty Boże, święty mocny, święty niesmiertelny, ślę się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty niesmiertelny, ślę się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty niesmiertelny, ślę się nad nami i nad całym światem. Jest ufam Tobie. Wspomnij o Najświętsza Panno Maryjo, że nigdy nie słyszano, abyś opuściła tego, to się do Ciebie ucieka, Twojej pomocy przesywa, Ciebie o przyczynę prosi, Tą ufnością ożywiony do Ciebie, o Pana nad Pannami i Matko, piękną do Ciebie, przychodzą przed topą, jako okrzesznik płaczący stoją. O Matko Słowa, żaż nie kardzisz słowami moimi, ale usłyszaj łaskawie i wysłuchaj. Amen. Matko poszę tą modlitwę składem w Twoim niepokalnym sercu, ponieważ Ty wiesz najlepiej, gdzie i komu w danej chwili ona jest najbardziej potrzebna. W dniu dzisiejszym łączę moje cierpienie i mój krzyż i cierpienie i krzyż ludzi, którzy nie oferują ich poku. z Twoją krzyżem, Panie Jezu, przez niepokalną mamę Twoją i proszę Cię, Panie Jezu, przez bolesną męką Twoją i krew, którą wolałeś za nas, sam nie na krzyżu, przez Najświętszą, a koniem Twoją, przez Mnie serce Boże, daj łaskę zbawienia duszom, dziś, w tej chwili umierającym, aby nie poszły na wieczne potępienie. Amen. Wszechmokący, wieczne Boże, osłoń nas przed oczami swych duchów. Chcę posłużyć się chórami jeliskimi aby nas oblokowały i odcięły możliwość wpływu działania demonów, szatana, słego ducha, wszelkiej maści, każdego rodzaju, na miejsce naszej modlitwy, naszego działania, nauki, prac i tym podobne. Spraw swojej łaskawości, powierzchni Boże, Wrocław świętej Jedyny, aby nasza modlitwa, prac, nauka i działanie mogły odbywać się bez demonicznych przeszkód. Amen duchu święty, duchu mądrość, Prawiedź kapłanów i siostry sekonne. Duchu święty, duchu światłości. Ma się kapłanów i siostry sekonne. Duchu święty, duchu czystości. Ma kapłanów i siostry sekonne. Duchu święty, duchu mocy. Zbieraj kapłanów i siostry sekonne. Duchu święty, duchu Boże. Spraw, by kapłani i siostry zakonne ożywieni i umocnieni Twoją łaską, niesie słowo prawd i błogosławieństwo pokoju na cały świat. Niech ogień świętej miłości rozpalaj serce, we płomieniach tej miłości oczyszczali i uświęcali tusze. Duchu Święty powieszamy Ci serca kapłańskich i siostakonnych, ukształtuj na wzór najświętszych serc Jezusa i Maryi. Amen. W imię Ojca i Syna, i Dła Świętego. Amen. Z całego serca dziękuję Wam za wspólną modlitwę. Życzę Wam pięknego, błogosławionego dnia, pełnego wiary, nadziei i miłości oraz opieki. Jezusa Chrystusa, Matki Bożej i Świętej Strzałustyny, z Panem Bogiem, Akaja.